Cześć, witam Was w dzisiejszym filmie. Dzisiaj Wam pokażę mm, wykot w hodowli. Okociła się ta samiczka już y, parę dni temu, to jest ta biała. Y, no i co, ma ona trzy maluchy. Wiem, że już trochę ciemno. Y, ma ogólnie dwa mm, czarne, znaczy szare, brązowe i jednego żółtego. Yy, więc tak, młode już mają z cztery dni, cztery pięć dni, coś takiego. Yy, no i co? U niej ogólnie chyba by było na tyle. O, włączę wam flesza, no to może będzie lepiej widać. Okociła właśnie trzy młode. No i co? Generalnie jeszcze sprawa jest taka, że czekamy na wykot u tej samiczki. Yy, tylko że ona ma termin na, za, na trzydziestego. Dzisiaj mamy dwudziesty szósty albo siódmy, a jeszcze nie buduję gniazda, więc się boję trochę. Yy, ponieważ, ponieważ, ponieważ niby ona już miała młode, ale, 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 ale trochę, trochę, trochę jej nie ufam jakoś za bardzo. Tutaj ogólnie mamy nowego samczyka żółtego. Tak jak zapowiadałem, wyciągnę wam go na stół. Znaczy, stół to może trochę dużo powiedziane. O, jest to żółty samczyk z hodowli yy, trzydzieści cztery B P. Ładny dwuletni samczyk. Wymieniłem się za tego samczyka, co, yy, co był po prostu w tej samej klatce. Aktualnie ma mocną wylinkę, jak widać. Więc o okrywie włosowej nic wam nie mogę powiedzieć, jak to tam jest, ale pochodzenie ma fajne. Bodajże niemieckie, nie wiem, bo nie widziałem jeszcze jego rodowodu, ale na pewno nie jest spokrewniony z moimi, więc mam już samczyka do, do dwóch samiczek. No i tak, więc będą młode, niespokrewnione, a samczyk fajny. Ucho ma mniej więcej tam dziewiętnaście, dziewiętnaście koło dwudziestu centymetrów na dziewiętnaście i pół, czyli yy, tak jak ten. Yy, no i co wam jeszcze powiem. Ten samczyk będzie szedł za jakiś czas na sprzedaż. Yy, już mam na niego klienta, tylko jeszcze muszę, yy, znaczy muszę, jak się uda, to bym chciał sobie zakocić jeszcze raz tamtą żółtą samiczkę, żeby sobie jeszcze po nim może jakieś młode zostawić, samczyka młodego, tego co miałem, to chciałem sobie zostawić, ale niestety, znaczy niestety, no tak wyszło.
A z młodych, żółtych zostaje ta samiczka. Oj, flash mi się wyłączył, no. Eee, o. Ta żółta samiczka i ta żółta samiczka. No się będzie już wyłączał, bo mam mało baterii. Eee, dobra. No i to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Eee, ja się z wami żegnam. Cześć.